Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Dzisiaj zabieram się za coś karkołomnego, ale jest tak piękna pogoda i zaplanowałam sobie, że po prostu zrobimy porządek z tym regałem. Ja wiem, że miałam Wam nagrać przegląd, ale myślę, że przy okazji sprzątania ten przegląd y, będzie robił się sam. Powiem Wam, że y, raz na jakiś czas ściągam te wszystkie moje rośliny, daję je do y, łazienki, y, robię im prysznic i przede wszystkim przecieram ten biały regał. On jest i tak bardzo, że tak powiem, wybaczający, bo na nim mało widać kurz, ku, mało widać kurzu, natomiast na czarnym, który wisi na drugiej ścianie, to jest po prostu dramat, więc nie za często, ale czasami staram się po prostu robić z nim porządek. Nagrywam dzisiaj przy świetle dziennym, więc światło jest dosyć mocne, bo nie wiem, tu widać po mojej bluzce, jak świeci mocno, więc wybaczcie, jeżeli będą jakieś dziwne efekty świetlne, ale już nie chcę tego pozostawiać dalej. Chcę mieć już to z głowy, dlatego serdecznie zapraszam Was do oglądania.
No, muszę uważać, nie wiem, czy w ogóle mnie widać, muszę uważać, bo jestem na schodkach, a moja równowaga jest kiepska, więc bardzo Was przepraszam, jeżeli, <laughs> jeżeli będę uciekała z kadru, ale po prostu no, nie umiem tego ustawić na tyle dobrze, żeby było wszystko widać.
O, mamy tutaj epipremnum złociste, które ma sucho jak diabli, już całe zżółkło. Nie wiem, w ogóle powiem Wam, że to epipremnum mi kiepsko rośnie. Jest to takie miejsce bardzo trudne w ogóle dla roślin, bo jest kompletnie w cieniu, nawet ta lampa, która doświetla te rośliny, nie dochodzi za bardzo tam, więc to <laughs> epipremnum no nie ma tu lekko. Tym bardziej teraz, kiedy już w ogóle zwiędło, więc kładę je, zaraz je zaniosę do, do umycia, podleję porządnie i mam nadzieję, że wróci, wróci do siebie. Kolejną rośliną jest Scindapsus trebi. Jest to trebiacz, który <laughs> o Jezu, jest taką biedną, biedną wersją, która pozostała mi z mojej zielonej ściany. Ja go pocięłam, to co, widzicie, to już nawet część odpada, wszystko rzucam na ziemię, potem to będę sprzątać. Powinien być przesadzony, ja go pocięłam. Część moich znajomych dostało, dostało sadzonki. Sobie zostawiłam tą taką, powiedzmy, mat, mat, matkę, wersję matkową, ale nie rośnie mi za dobrze. Może też właśnie ma za mało światła, może dzisiaj pozamieniam trochę te rośliny. Niektórym dam szansę odżyć, niektóre trochę pomęczę, ale ten na pewno pójdzie tam bliżej ściany, bo bliżej okna, bo widzę, że bardzo, bardzo się tutaj męczy. Poza tym ma strasznie sucho, więc nie dziwię się, że,
że cierpi. O i o ile Trebi i Epipremnum cierpiało, o tyle ten mm, pnący philodendron ma się jak najbardziej, zobaczcie, dobrze. Czyli widzicie, to co dla jednego jest za mało, dla drugiego jest ok. Ten naprawdę ładnie rośnie. Co prawda ma te listki drobne, ale on się po prostu nie pnie. Dlatego tak te liście karłowacieją. Natomiast ja je systematycznie obcinam, skracam i nie zależy na tym, żeby ta roślina była za duża, więc ta wersja mini jest jak najbardziej ok. Zobaczcie. Trebi, Epipremnum, niby rośliny do cienia, tak sobie, a taki filek przepięknie sobie radzi w takim bardzo zacienionym miejscu. Mam tutaj kolejne Epipremnum. Z tego co pamiętam, jest to Epipremnum. E, nie jest Enjoy, to jest to drugie. Zobaczcie, ile ma suchych liści. To jest zupełnie normalne, tym się w ogóle nie przejmujcie, bo po prostu ta roślina rośnie i ususza swoje, część swoich liści. Tak jak powiedziałam, to jest półka, na której rosną rośliny, o których tak bardzo mi jakby nie tyle, że nie zależy, ale ja nie potrzebuję, żeby one za szybko rosły. Nie, tutaj nie ma napisane, jaka to jest wersja. W mojej ocenie tamten jest Enjoy, to ten będzie, nie wiem jaki. Jak się dowiem, to Wam tutaj na dole napiszę. Ale już wiecie, to już tak dawno kupowane były te Scindapsus, te Epipremna, że mogłam zapomnieć. Zobaczcie, piękna roślina, niczego jej nie brakuje. Mimo że nie ma za dużo światła, uważam, że rośnie bardzo, bardzo dobrze. Tak jak Wam powiedziałam, ja je systematycznie obcinam, mi nie zależy na tym, żeby one rosły jakieś długie, więc zawijam je, więc one sobie tam pną się pomiędzy innymi roślinkami, ale naprawdę, pomimo tego, że nie ma dużo światła, zobaczcie, jak pięknie ma wybarwione liście. Super. Słuchajcie, tutaj mamy moją przepiękną, przepiękną ceropegię Woody, która, która jest córką tej takiej pierwszej, której miałam, po prostu obcięłam nożyczkami, wsadziłam do gruzu i rośnie. Ta stoi od jakiegoś czasu tutaj na, na najwyższej półce regału. Bardzo ładnie rośnie, widzę, że ma totalnie sucho, totalnie, <laughs> od razu podleję, bo mi jest, <laughs> jest jej po prostu szkoda. Ale tak jak widzicie, im mniej się o te rośliny dba, tym lepiej one rosną, taka jest, taka jest prawda. A ceropegia uprawiana w gruzie to jest w ogóle najprostsza roślina świata. Jeżeli kiedykolwiek mieliście problemy z ceropegią, to bardzo Wam polecam po prostu e, zwykły, zwykły gruz. Obciąć nożyczkami. Jeszcze ja ją też skrócę i trochę zagęszczę, obetnę nożyczkami, ale to nie w tym odcinku, dzisiaj nie mam <laughs> kompletnie na to czasu. Dobra, powiem Wam, że to jest trudniejsze niż myślałam. Te rośliny po prostu żyją już swoim życiem, one się tam kompletnie pomieszały.
Bardzo, ja to będę powtarzać dzisiaj pewnie kilkukrotnie, ale naprawdę bardzo warto, bardzo warto częściej zaglądać na takie regały, bo tak jak widzicie, tutaj te liście są niektóre żółte, uschnięte, coś trzeba przyciąć, coś trzeba obciąć, przejrzeć, zobaczyć, czy nie ma szkodników. To jest um, Scindapsus Moonshine, ponieważ on nie ma szansy się tutaj, um, że tak powiem, piąć, więc te liście na tych nowych łodygach są takie malutkie, drobne, dlatego ja to obetnę, bo mi nie zależy na tym, żeby on był duży. Ja chcę go po prostu tutaj mieć w takiej formie lekko zwisającej, takiej delikatnej. Jest to, wiecie, to jest Scindapsus, więc tak jak każdy Scindapsus lubi się piąć, natomiast on tutaj nie będzie miał do tego niestety warunków. Więc idę do łazienki z nim. Jestem cała mokra w plamach, więc to jest woda jak coś, to nie jest brudne. Zaopatrzyłam się w taki mały sekatorek, bo one są tak splątane, że ja po prostu boję się, że to zaraz katastrofa nastąpi, bo spadnie mi coś, a jednak trochę to jest wysoko, a ja mam taki lekki problem z równowagą, więc może być ciekawie. Tutaj mamy kolejnego Scindapsusa, jest to jakaś wersja Pictus albo Argreus, albo Silver An, chyba Argreus. A on już się nawet zaczął piąć mi po ścianie. Musiałam go tak wrednie zerwać. Ten Scindapsus charakteryzuje się dużo mniejszymi liśćmi niż ten od Trebi. Wiecie co, z tymi Scindapsusami jest tak, że albo one naprawdę rosną jak wariatki i niewiele potrzebują miłości, albo są takie humorzaste. Ten, jak widzicie, jest po prostu wielki i też kompletnie zwiędnięty. Ja specjalnie trochę przetrzymałam je, bo mam taką tendencję, nie wiem jak wy, do czasami do przesadzania, w sensie, że albo robię za dużo podlewanie, albo właśnie, znaczy najczęściej za dużo podlewam, więc ja je przeciągnęłam, tak brzydko mówiąc. O, bo strasznie długie są te odnogi i mi na tym nie zależy. Ja to od razu obetnę, pójdzie w kosz. Niech on się skupi na roz, rozrastaniu tego, co jest. No, taka bida wersja. Były to, słuchajcie, kupowane Scindapsusy jako jedne z pierwszych ze dwa trzy lata temu, które dopiero wchodziły na taki, widzicie, ogólny rynek. Były dosyć drogie i jakościowo takie sobie. I niestety, jak kupicie taką gorszej jakości sadzonkę, to ona potem już zawsze będzie też taka słabowita. Dobra, idę je podlać. Dobra, tutaj mamy kolejnego przedstawiciela filodendronów. Jest to philodendron Scandens Brazil. Tak jak u poprzednika, naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo mile zaskoczona tym, jak on
Pięknie się trzyma, jak pięknie wypuszcza nowe, nowe odnogi. Okej, te listki są małe, ale nie stracił koloru, a przecież tam tego światła naprawdę dużo nie ma. Też jest lekko zwiędnięty, też ma troszeczkę tych przesuszonych liści, ale w ogóle się tym nie przejmujemy. Zawijam go i idziemy pod prysznic. Tutaj mamy Epipremnum aureus, klasyczny też <laughs> widać jest, że woła o wodę. Ja powiem Wam szczerze, patrząc teraz na tą, na tą moją półkę, to chyba najbardziej skupiłabym się, gdybym miała robić to na nowo, to jednak w te filodendrony. Mają fajne, drobne liście, nie idą w takie długie, wiecie, badyle, łyse. O wiele lepiej wyglądają niż te epipremna, które są tak popularne i uznawane za najbardziej wytrzymałe rośliny. Zgadzam się, ale najładniejszy kształt mają właśnie te filodendrony. Idę go podlać. Kolejny przedstawiciel Scindapsusa, też Pictus. No to chyba jest ten Argeus. Ale też nie powiem Wam w stu procentach, bo, bo nie mam napisane, pewnie na dole Wam to napiszę, tak samo jak poprzednicy. Ten za to wygląda bardzo fajnie, bo jest taki zbity, ma małe listki, ale tak to wygląda zdrowo. Więc no, ten na pewno na plus. Ja Wam się przyznam, że te porządki, w sensie takie ściąganie roślin, to chyba nie robiłam od samego początku. Podlewanie, tam przeglądanie, ściąganie zeschniętych liści to robię dosyć często, ale tak, żeby je ściągnąć i prze, przepłukać nad, wiecie, pod wodą, e, przetrzeć tam wszystko, to <laughs> przyznaję się, nie robiłam tego naprawdę. No może raz robiłam, odkąd mam ten regał. Więc e, ta półeczka jest taka, że tak powiem, zapomniana, ale te kwiaty dużo wybaczają. Tutaj, słuchajcie, kolejna wersja Philodendrona scandensa, Lemon Lime, chyba tak się nazywa, jak nie to napiszę na dole. Oczywiście znowu ta samo, to samo, drobne listki, ale no, czy to nie jest urocze? One są naprawdę urocze, te, te, te rośliny. Więc y, to jest taka piękna, jasna plama na półce i mogłabym w sumie troszeczkę powiększyć ich ilość tam na, na górze kosztem właśnie epipremnów. O, tutaj będzie masakra. Zobaczcie, ile jest suchych liści. Jest, to jest Epipremnum Enjoy i muszę Wam powiedzieć, że bardzo jej lubię, bo ona ma takie malusieńkie, drobne listki, nie za duże i tak nie rozrasta się na długość, jak te, jak te poprzednie, jak te poprzednie odmiany, tylko niestety
Troszeczkę, że tak powiem, tutaj coś się zadziało, dużo rzeczy się ususzyło, musimy to odciąć. Słuchajcie, epipremna, tak jak wszystkie inne rośliny pnąco zwisające, uwielbiają cięcie. Więc się tym w ogóle nie przejmujcie. Nie wiem jak wy, ale ja jak przychodzi wiosna, takie słońce jak jest teraz, to po prostu od razu ruszam do ogrodu. Wczoraj, przedwczoraj cały czas w moim pseudo małym ogrodzie sprzątaliśmy. Mały ogród, słuchajcie, pięćdziesiąt sześć metrów. Właściwie nawet nie jest ogród, tylko taki taras. A tyle roboty. Ja nie wyobrażam sobie, jakbym miała mieć taki, wiecie, hektarowy, ile by tego było. Natomiast dzisiaj właśnie chciałam sobie w końcu zająć się tym regałem. Zresztą też chciałabym nagrać dokładnie Wam film o tych kwiatach. A przecież nie pokażę Wam regału, który jest w takim stanie, o jakim tu jest. Tutaj jakiś brat Scindapsus się, znaczy nie Scindapsus, philodendron się żenił. Ta wersja Epipremnum mi się bardzo podoba. Fajna, krępa, nierozwlekła, tylko zwiędnięta. A tutaj jest kolejny z rodziny philodendronów Scandens. Ten taki klasyczny zielony. No on jest taki bardziej, widzę, rozrośnięty wzdłuż, a nie wszerz, więc na pewno go przytnę. Ale też zobaczcie, on ma dużo więcej turgoru w liściach, dużo lepiej zniósł tą suszę, więc naprawdę, słuchajcie, jestem pod wrażeniem, bo szczerze mówiąc, kiedy robiłam tą, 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 ten, ten, ten regał i stawiałam tam te rośliny na, na najwyższą półkę, takie właśnie najbardziej, najmniej wymagające, myślałam, że tylko epipremna mi tam wytrzymają, no ewentualnie scindapsusy, ale naprawdę jestem ekstremalnie miło zaskoczona philodendronami pnącymi, bo wyglądają bardzo dobrze i, i mogę powiedzieć, że z tych wszystkich roślin to chyba one najlepiej zniosły te moje czasowe niedopatrzenia. I od razu drugie epipremnum, ostatnie właściwie epipremnum, jakie mam na tej szafce i ostatnia na tej, na tym, na tej półce, i to jest ostatnia roślina z tej najwyższej półki. Jest to Epipremnum, z tego co pamiętam, Global Green. Nie przepadam za tym, tą odmianą, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Ona ma dosyć drobne liście z taką wariegacją, wariegacją zielono-zieloną, ale muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo też tam, z tamtej strony na tą roślinę to w ogóle zaglądam chyba najmniej. I zawsze mi jakoś wody braknie, żeby ją podlać porządnie, więc ona jest w ogóle podlewana jeszcze najgorzej. Ale Wygląda <laughs> bardzo dobrze. Co prawda ona chyba tam ma najwięcej już tego naturalnego światła i może to jest właśnie ten powód, dla którego ona tak dobre, dobrze sobie radzi. Bo jednak lampa to nie jest to samo co słońce. Ale dobra, wygląda świetnie. Idę podlać i zaraz wracam.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Dobra, mamy zrobioną jedną półkę, a ja już, słuchajcie, robię to ponad godzinę, więc to nie będzie łatwy proces. Zabieramy się za drugą półkę. Na tej drugiej półce już mam kwiaty bardziej wymagające. Trochę <laughs> bardziej o nie dbam, że mam lepszy dostęp. I no i zaczynamy po kolei. Ta część są to wszystkie moje anturia z, z liśćmi wiszącymi, takimi długimi. I muszę Wam powiedzieć, że ostatnio mam problem. Nie wiem, z czego to wynika. Jakoś trochę mi potraciły tych liści i martwi mnie to. Nie wiem, czy to jest kwestia wiosny, czy to jest kwestia nie wiem czego, ale faktycznie trochę mnie to martwi, więc teraz będę sobie ściągała, czyściła te anturie. Nie będę już w sumie, nie będę mówiła tego, co na górze zrobiłam, bo mam mało czasu, a dużo roboty, więc po prostu będę je ściągała, czyściła. Faktycznie nagram Wam cały ten film o tym regale w momencie, kiedy to wszystko posprzątam i wtedy będę mogła Wam opowiedzieć konkretnie po kolei o tych roślinach. Kocham i polecam, naprawdę, anturia z liśćmi takimi zwisającymi są po prostu przepiękne. Najczęściej są bardzo mało wymagające, więc jeżeli macie możliwość, to spróbujcie. Moje ukochane Epipremnum, Epipremnum Neon, jeżeli dobrze pamiętam. Uwielbiam kolor tych liści. Jest po prostu przepiękny. Też widzę, że bardzo mocno woła o wodę. Nie wiem, czy pamiętacie tę paproć, kiedyś tam z wami wsadzałam do mm, ceramisu. Nie jest jakaś spektakularnie odrośnięta, ale przeżyła i to jest najważniejsze. E, więc jak widać, nawet taką paproć, która już właściwie była do umar-, jakby, no, umierała, no umarła. Da się jeszcze uratować w ceramisie albo w jakimś innym podłożu hydroponicznym.
I've seen a lot of change, been through a lot of Pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
No to mamy prawie skończoną ścianę. Jeszcze muszę powiesić tą moją ceropegię. Ale zobaczcie, co tu się dzieje na dole. To jest w ogóle <laughs> masakra. Zobaczcie, ile liści. Tutaj są jeszcze moje aglaonemy do przesadzenia. Ile liści. Jaki bałagan. No ale naprawdę opłacało się to <laughs> ściągnąć, przeczyścić półki, poprzestawiać. Zmieniłam kompletnie koncepcję. Tutaj mam paprotki, aglaonemy, wszystko to, co było tam, to przyniosłam tu, a tutaj są same anturia, bo widzę, że anturia jednak fajnie rosną w takim słabszym świetle. Jak mają za dużo światła, to jest tak troszeczkę gorzej. No a tutaj po środku zostały filki. Sorry za mojego pieska. Dobra, tam jest dziura i ona czeka na ceropegię. Dobra, udało się, skończyłam. Zajęło mi to dwie i pół godziny, więc musiałam trochę przyspieszyć ruchy, także Was bardzo, bardzo przepraszam za to, że tak ten film jest taki trochę dziwny. Najpierw mówiłam, potem już tylko na przyspieszeniu. No ale naprawdę nie wyrobiłabym się. Jestem bardzo zadowolona w ogóle z jakości tych moich roślin. Po przeglądnięciu, po podlaniu uważam, że jest lepiej niż myślałam. Troszeczkę mnie moje anturia e, smucą, ale dlatego dałam je tam, żeby były wszystkie w jednym miejscu, żebym się nie bawiła w, w różne podlewanie, bo jednak anturia nie przepadają za mocnym podlewaniem, a ja chyba trochę przesadzałam. Tutaj teraz przełożyłam wszystkie pozostałe kwiaty. No, zobaczymy. Dam Wam znać. No to co? To wszystko. Ja sprzątam ten Saigon, który tutaj jest. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. No i zapraszam Was pewnie na niedługo, za niedługo na przegląd tego regału, bo, bo obiecałam Wam, że ten przegląd zrobię.
No i wtedy powiem więcej coś na temat moich roślin. A teraz chciałam Wam tylko pokazać, jak mój elegans tutaj ma. Zauważyłam, że ma piękną nowe, e, tak długo, długo stałego widziałam tylko z tej strony drugiej, a nie widziałam, że on tutaj mi puszcza przepięknego liścia. Także jestem szczęśliwa. Myślę, że im też będzie tutaj lepiej po tej stronie. Tutaj jest lepsze oświetlenie, z góry na nie pada. Więc no, kocham aglaonemy <laughs> zresztą. Co wam będą mówić. A tutaj są moje, moje filki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie im tutaj dobrze. No. To jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Buziaki. Pa, pa.